Cześć kochani! Lubicie włoski serek ricotta? A wiecie, że można go zrobić w domu, że jest to banalnie proste? Tak naprawdę nieprawdopodobnie proste, a serek jest zjawiskowy, delikatny, prawie że kremowy. Po prostu włoska ricotta w polskim domu. Tu mam mleko. Ważna sprawa, mleko niepasteryzowane. Może być ze sklepu, ale nie może być pasteryzowane. Rozgrzałem je do 80 stopni. 1,5 litra mleka. Trzeba mieć termometr. Jak nie macie termometru, zobaczycie, że ma taką temperaturę, jak się zaczną na nim pojawiać bąbelki. Pół litra maślanki, 4 łyżki soku z cytryny. Maślankę mieszam z sokiem z cytryny i wlewam do mleka. Powoli będę to wlewał i będę mieszał mleko. Po chwili całość zacznie się ścinać i zacznie się wytwarzać twarożek. Ten twarożek po kilku minutach przełożę do sitka wyłożonego gazą, albo jeszcze lepiej, zobaczcie, już zaczął się robić twarożek chustą serowarską. Teraz to delikatnie mieszamy i odstawiamy na kilka minut. Jak twarożek przestygnie, a serwatka oddzieli się od twarożku, przełożymy masę tutaj i pozostawimy do odcieknięcia. I to wszystko. A efekt taki fajny. Kilka minut czekamy, żeby serwatka oddzieliła się od twarożku. Minęło kilka minut, serwatka się oddzieliła i teraz delikatnie łyżką cedzakową przekładamy, usuwając nadmiar płynu, do sitka albo cedzaka wyłożonego, w tym przypadku chustą serowarską. Bardzo fajna sprawa, ale można również użyć zwykłej gazy, kilku warstw. O, słychać już, jak zaczyna serwatka odciekać z twarożku. Z 1,5 litra mleka i pół litra maślanki otrzymamy około 30-35 dekagramów bardzo delikatnego, pysznego serka ricotta. Cała masa jest już w chuście. Teraz powinna odcieknąć i wystygnąć jakieś 20-30 minut. Potem wyłożymy, zrobi się bardzo taka ładna gomułka. No i można to od razu poaszować albo włożyć do lodówki, lekko oziębić, wtedy będzie jeszcze smaczniejsze. Czekamy, aż serek odcieknie. Serek odciekł. Minęło jakieś pół godziny. Teraz wykładamy go na talerz. Zobaczymy, czy się uda. Do góry nogami. Super. Zdejmujemy chustę.
Tak, już jest idealny. Delikatnie, tak by zachował swój kształt. O, tutaj koteczki krążą w okolicach. I najlepszy jest lekko schłodzony, więc należałoby go włożyć do lodówki, ale pozwolicie, że spróbuję. Jest miękki, jeszcze ciepły. Niezwykle delikatny, wcale nie jest kwaśny. Jest raczej słodki. Pyszny, niezwykle prosty do przygotowania, prawda? Włoski serek ricotta w polskim domu. Jest jeszcze jedna kwestia, kwestia ceny. W zasadzie przygotowany w domu kosztuje mniej więcej tyle samo, ile dobrej jakości twarożek ricotta kupiony w sklepie, ale ten jest lepszy. Również dlatego, że jest samodzielnie przygotowany, więc jest w nim ta satysfakcja z własnego wytworzenia domowego twarożku. Domowego twarożku. Do zobaczenia na mniammniam.pl.